Dzień dobry,
Dobry, witamy w filmie o Konstytucji 3 maja. Zacznijmy od tego, co to jest konstytucja.
Konstytucja to najważniejszy akt prawny w państwie. Określa sposób sprawowania władzy, a także prawa i obowiązki obywateli. Konstytucja 3 maja została uchwalona
3 maja 1791 roku. Przyczyną wprowadzenia konstytucji była potrzeba zreformowania kraju.
Została ona uchwalona na Sejmie Czteroletnim. Znajduje się właśnie przy Zamku Królewskim w Warszawie. To właśnie tu została uchwalona Konstytucja 3 maja. Była pierwszą w Europie
i drugą na świecie nowoczesną spisaną konstytucją. Jej uchwalenie oznaczało wielkie zwycięstwo dla reformatorów nad zwolennikami dotychczasowego porządku. Autorami konstytucji byli
król Stanisław August Poniatowski,
Ignacy Potocki
oraz Hugo Kołłątaj.
Co zmieniła? Konstytucja wprowadziła trójpodział władzy na
ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą.
Zniesiono wolną elekcję.
Zniesiono liberum veto.
Uznano chłopów za część narodu.
Ograniczyła znacząco demokrację szlachecką.
Wprowadziła dziedziczność tronu.
Wszelkie uchwały Sejm miał podejmować większością głosów. Co to w ogóle było liberum veto?
Liberum veto to zasada ustrojowa Rzeczypospolitej obojga narodów, dająca prawo każdemu z posłów biorących udział w obradach Sejmu do zerwania go i unieważnienia podjętych na nim uchwał. Przywódcy Konfederacji Targowickiej postawili sobie za cel obalenie Konstytucji 3 maja i zwrócili się o pomoc do carycy Rosji Katarzyny II.
Magnacki spisek. Konstytucja 3 maja oprócz zwolenników miała także wielu wrogów. Wprowadzeniu reform w naszym kraju głównie sprzeciwiała się polska szlachta. Na jej czele stali Branicki, Rzewuski i Potocki, którzy 14 maja 1782 roku w Targowicy na Ukrainie ogłosili akt Konfederacji skierowany przeciwko konstytucji jako gwałciciela wolności szlacheckiej. Na pomoc założycielom spisku, działającym w porozumieniu z carycą Katarzyną II, przyszła 100-tysięczna armia rosyjska. Wówczas wojska polsko-litewskie doznały klęski na Białorusi, ale zdołały odnieść zwycięstwa na Ukrainie pod Zieleńcami. Doprowadziło to do obalenia reform Sejmu Czteroletniego i drugiego rozbioru Polski.
Polacy przegrali wojnę z Rosją.
Po zakończeniu wojny Targowiczanie przejęli władzę w Polsce i znieśli Konstytucję 3 maja.
Targowice do dziś uznaje się za symbol zdrady narodowej.
Po tym wydarzeniu nastąpił drugi rozbiór Polski.
Dzień rocznicy uchwalenia Konstytucji jest wolnym dniem od pracy. W tym czasie ma miejsce wiele uroczystości, między innymi
Msze w intencji ojczyzny, pochód defilad, parady orkiestr, audycje radiowe oraz telewizyjne. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy za uwagę.
Mamy nadzieję, że film się spodobał.
Mamy nadzieję, że film się spodobał.